Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak pokolorować czarno-białe zdjęcie. A więc zaczynajmy. Aby pokolorować czarno-białe zdjęcie, będziemy potrzebowali aplikacji o nazwie OIR. Link do tej aplikacji znajdziecie w opisie tego odcinka, także wystarczy, że w niego klikniecie i zainstalujecie ją na swoim telefonie. Jest ona dostępna zarówno na Androida, jak i na iOS-a. Kiedy już to zrobicie i otworzycie aplikację, wystarczy tutaj kliknąć w ten przycisk Choose Photo from Gallery, czyli wybierz zdjęcie z galerii. Wybieramy zdjęcie, które chcemy pokolorować i następnie tutaj na dole z tych presetów wybieramy albo Colorize, albo Colorize Plus. Każdy z tych presetów da nam nieco inny efekt. Ja w tym filmiku wybiorę Colorize Plus i następnie klikamy Restore, czyli odnów. W tym momencie sztuczna inteligencja analizuje to zdjęcie i w zależności od tego, jak bardzo jest to skomplikowane, może to potrwać od 10 do tak średnio 30 sekund i po tym czasie otrzymamy finalny efekt pokolorowanego zdjęcia. Jak widzimy na ekranie, już zostało ono pokolorowane, czyli tak wyglądało wcześniej, a tak wyglądało po tym, jak sztuczna inteligencja je pokolorowała. Jak widzimy, efekt jest super, zajęło to dosłownie kilka sekund i każdy może swoje stare zdjęcia w ten sposób pokolorować. I na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się pokolorować Wasze czarno-białe zdjęcia i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.